To fakt, że w tej chwili czujemy się dobrze, natomiast przed meczem mieliśmy pełną świadomość tego, że Falubaz w Toruniu potrafi jeździć doskonale i, i tego bardzo żeśmy się obawiali. Trochę czasu poświęciliśmy, żeby się do tego przygotować. Myślę, że z torem również trafiliśmy. Dzisiaj myślę, że kibice nie byli zawiedzeni, bo tego ścigania trochę było. O to chodzi w tym żużlu, żeby coś się działo, żeby również kibice byli zadowoleni. Dziękuję Emilowi, Mikelowi za to, że oddali bieg juniorom. Pełen szacunek dla tych chłopaków, a dla młodych nieodzowna nauka w takich biegach i, i to jest fajne.
Jeszcze a propos nauki, to może jeszcze takim dodatkowym smaczkiem była wizyta Ryana Sullivana na stadionie.
No tak, faktycznie w piątek również u nas na treningu był, pogadał z chłopakami, z całą pewnością przekłada się to też na to, że każdy chce się pokazać, tyle że z tymi naszymi dzieciakami to właśnie chodzi o to, żeby oni nie chcieli się pokazywać, oni mają jechać, a, a te dobrymi chęciami jest piekło usiane i zawsze przez to jakieś pomyłki, ale to też jest doświadczenie, mają wyciągać wnioski, się uczyć do kolejnych spotkań.
W tym biegu nie czułem się zbyt dobrze, minę miałem, minę miałem jaką miałem, głowę zwieszoną też miałem. Delikatnie zdenerwowany na siebie byłem. Ale już w drugim biegu było w miarę lepiej. Chciałem poprawić, poprawić tym drugim biegiem z pierwszego. Znaczy, pierwszy bieg chciałem poprawić w drugim swoim biegu, a w tym trzecim biegu to ja nie wiedziałem, co w ogóle się dzieje z motorem. Stałem w ogóle w miejscu na tym torze, a w ostatnim to ja tylko dałem ciała. Była kanapka, zjechał mi się Oskar z Damianem. Ja byłem w środku, umknąłem gazu, delikatny kontakt był i położyłem się.
Ja z mojej perspektywy patrzę na te zawody inaczej, bo ja miałem fenomenalne problemy ze sprzętem dzisiaj. W każdym biegu tak naprawdę szukaliśmy i zmienialiśmy w motocyklu, szczególnie w tych wygranych biegach e, cały czas było nie tak, albo prąd, albo gaźnik. Tak naprawdę czekam wrócić, czekam na to, żeby wrócić do domu i przejrzeć, co się wydarzyło, bo musimy poszukać problemu może nie tyle co w sprzęcie, co uzupełnia sprzęt, inne, inne, inne jakieś tam rzeczy, bo no kurczę, nerwowo było u mnie i, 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 i mi te jakby zawody nie poszły tak jak pomyśli. Fajnie, że to nadrobiła reszta seniorów, bo mogliśmy sobie pozwolić na to, żeby juniorzy jechali w nominowanym biegu, więc dobrze, że drużyna wygrała.
E, Okej, czyli rozumiem, że to nie to, że ty nie byłeś w stanie do tego nowego, inaczej przygotowanego toru się dostosować, tylko po prostu coś tam w silnikach nie grało tak, jak ty byś sobie tego życzył.
Tor był taki sam jak zawsze. Tak naprawdę tutaj się nic nie zmienia. Mi też to wszystko pasowało pod motocyklem, jednak ja miałem problemy, mówię, sprzętowe, ale to nie, nie wynikające z, można powiedzieć, z silnika, a z innych rzeczy, jak właśnie mogą to być prądy, gaźnik, które też wymienialiśmy w trakcie zawodów, ale coś cały czas e, gdzieś tam błądziliśmy, no bo no, w trakcie biegu ja byłem bardzo zły, o tak. I po biegu mówię, że te biegi były do przodu, ja, ja jestem, mówię, nawet rozmawiając teraz myślami o tym, co to mogło być i czekam na to, żeby wrócić do warsztatu i zobaczyć z chłopakami teamu, gdzie była przyczyna.
Dwa tygodnie teraz przerwy od ligowego ścigania w Polsce, ale domyślam się, że ty próżnować nie będziesz, bo, bo sporo startów. Lepiej, lepiej, lepiej tak się czujesz, mając dużo startów, prawda?
No taką mam pracę, no raczej ona trwa pół roku, więc jeżdżę ile mogę, nie przeszkadza mi żużel w życiu. <laughs> Lubię robić to, co aktualnie e, to, co aktualnie robię na torze i, i, i no nie ma nudy, na pewno ligi nie będzie, ale mam inne zagraniczne zawody w Szwecji, w Danii. Wpadnie może jakiś trening po drodze, zawody indywidualne, więc nie nudzę się.